6 listopada odbyła się oficjalna prezentacja nowego bielskiego muralu na południowo-zachodniej ścianie kamienicy przy ulicy Cieszyńskiej 14. To oczywiście bezpośrednie sąsiedztwo Centrum OKO, Studia Filmów Rysunkowych. I to właśnie z najnowszą pracą studia związana jest tematyka ściennego malunku. To już 35. mural w naszym mieście.
Bielsko-Biała miastem murali jest. Tu dzisiaj oficjalnie oddajemy dla mieszkańców pierwszy mural bajkowy. Pierwszy, daję nadzieję, że być może będą kolejne, bo pan dyrektor tu ma pewne plany. Tak. I też kolejny element naszego szlaku bajkowego. Jak wiemy, rzeźb bajkowych już mamy trochę, ale to jest pierwszy mural, który wpisuje się jakby no w dwa aspekty, z którego miasto jest słynne, czyli ze szlaku właśnie bajkowego i też również z murali. I tutaj pięknie zaprojektowany, za chwilę oczywiście na pewno autorka, pracownica studiów filmów rysunkowych o tym opowie.
Jest z bajek, które jeszcze nie powstali. To jest postaci no, z przyszłości. Tak, tutaj widzimy, że Sirius Pepsz biegnie po tej taśmie. Widzimy Lilię Wanilię, jeszcze widzimy Biedronki Onki, Ślimaka Maka i naszego ulubionego Precelka. No, lubię tą swoją pracę, więc dla mnie to nie jest takie coś trudne, ale chyba raczej czuję się odpowiedzialność taką dużą za projektowanie tego muralu. Jestem zadowolona, bo bardzo dobrze zrobię swoją pracę też Turbos, który rysował ten mural, tak, i dobrane kolory dobrze. I według projektu prawie wszystko zrobione tak jak planowaliśmy.
Na ścianie szczytowej kamienicy swoje miejsce znalazły postacie z najnowszych produkcji Studia Filmów Rysunkowych, serii Warzywne Biuro Śledcze oraz Bystre Oczka. Bohaterem muralu jest też Precelek z Kociej Szajki, czyli popularnej książki autorstwa Agaty Romaniuk. Studio Filmów Rysunkowych już wkrótce rozpocznie pracę nad animowaną wersją tej kultowej serii z kocimi bohaterami rozwiązującymi zagadki kryminalne m.in. w Studiu Filmów Rysunkowych, ale też w turystycznych punktach na całym świecie. Mural przy ulicy Cieszyńskiej 14 jest pierwszym z dwóch murali poświęconych bajkom tworzonym w Studiu Filmów Rysunkowych. Już na wiosnę dołączy do niego drugi mural upamiętniający kultowe postaci z takich bielskich kreskówek jak Bolek i Lolek czy Reksio.